Szukasz idealnego miejsca na biwak we włoskich Alpach? Kemping Belvedere w Caldonazzo to spokojny kemping położony tuż przy jednym z najcieplejszych jezior w Europie. Jezioro Caldonazzo w lecie osiąga nawet 24 stopnie Celsjusza, a żeby dojść na plażę, wystarczy przejść na drugą stronę ulicy. Parcele na kempingu są zielone, z dostępem do prądu, bezpośrednio przy nich nie ma wody, ale są ogólnodostępne ujęcia. Dla psiarzy świetna wiadomość. Kemping Belvedere jest przyjazny psom, a z kartą ACSI nie płacimy dodatkowo za naszego czworonoga. Na terenie kempingu działa restauracja oraz sklepik, w którym codziennie rano kupisz świeże pieczywo. I co najważniejsze, codziennie przyjeżdża tutaj mały samochodzik z lokalnymi owocami. Możesz podejść i kupić sobie coś prosto z regionu, świeże i pysznie. W łazienkach pamiętaj, zabierz swój papier toaletowy i mydło, bo nie są dostępne na miejscu. A cena? My za naszą dwójkę i kampera płaciliśmy 23 euro za dobę, plus opłata klimatyczna. Kemping Belvedere to świetna baza wypadowa na rowery, spacery, sporty wodne. W końcu jezioro Caldonazzo to mekka dla fanów kajaków, żagli i wakeboardingu. Więc jeśli marzysz o włoskim luzie, czystym jeziorze i prostych przyjemnościach, to miejsce właśnie czeka na Ciebie.